Dobrze. Czemu nie? Jeżeli mogę coś jeszcze dodać do tego wydarzenia, a czego nie powiedziałem ze sceny, to może to, że walka dobra ze złem jest w każdym z nas. To my swoimi decyzjami, swoim postępowaniem dopuściliśmy do tego, że rządzą nami tacy ludzie, jacy rządzą, że sądy są obstawione przez takich ludzi, jacy tam siedzą. To my, nie dając sprzeciwu wcześniej, na to przyzwoliliśmy. I jeżeli chcemy budować na prawdzie, to raczej trzeba by zbudować od nowa. Budynki mogą zostać.
No tak, a czy mógłbyś powiedzieć coś o wojnie aktualnej na Ukrainie?
Nie mam informacji żadnej o wojnie. Co? Skonkretyzuj.
Czy mogą nas wciągnąć w wojnę jako Polskę? W taką...
Już jesteśmy. Już mamy wojnę. To jest wszystko wojna na wyniszczenie narodu polskiego.
No tak, natomiast...
To się działo już dużo wcześniej niż konflikt na Ukrainie. Miejmy nadzieję, że tak jak nam wyszło z pandemią, plandemią, że to przeciągniemy w czasie, aż to się okaże fałszem dla większości społeczeństwa. Bo media masowego rażenia zarządzają percepcją ludzi.
A coś... Dobrze.
Ludzie boją się wojny, bo tak mówią media. Powodują lęk w społeczeństwie i rysują jakby scenariusz na żywca. I tak jak wysyłali nas do pomocy w szpitalach covidowych, to najpierw w telewizji powiedzieli, że żołnierze pomagają, a po 3 dniach dostaliśmy rozkaz. Tak samo na granicy. Najpierw powiedzieli, że wojsko stoi na granicy, a dopiero później, po 3 dniach spływa rozkaz, żeby wysłać żołnierzy na granicę. Wszystko oni zarządzają poprzez media masowego rażenia. Tak jakby polecenia szły od jakichś zarządców z góry. Premier się dowiaduje, co ma robić, zwołuje konferencję i dopiero później działa. Tyle.
No tak, a czy mógłbyś powiedzieć coś o moralach w wojsku? Jeżeli to nie jest jakaś czymś chronione.
Morale w wojsku?
No tak, jak ogólnie żołnierzy w Wojsku Polskim.
Moje? Czy żołnierzy? No to chyba widać. Nie rozumiem za bardzo pytania. Wydaje mi się, że morale jest najgorsze, od kiedy pamiętam. Teraz, kiedy ja widzę oficerów, którzy włączają na żywo przekaz telewizyjny i tylko czekają zlęknieni na to, co powiedzą politycy, to jest już takie ubezwłasnowolnienie. To już jest takie, można powiedzieć, niewolnictwo. Zero samostanowienia. Zero własnego pomyślunku. Bardzo jest to niepokojące. Każdy jest zainteresowany tylko własnym kredytem, nie wiem, samochodem, nie mam pojęcia czym.
No tak.
A może byś był chętny odpowiedzieć na kilka pytań z czatu, jakby ktoś zadał?
Pewnie, siedzę tu.
Tak? Prosimy o pytania do porucznika Szymona Fijała.